Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Proszę Państwa, dzisiaj w ramach cyklu aktualności informujemy Państwa o prostej spółce akcyjnej. Już swego czasu informowaliśmy o nowej, prostej spółce akcyjnej, która będzie świetnym rozwiązaniem dla startupów. Teraz mówimy, że od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku można już tą spółkę zarejestrować. Można prowadzić, e, działalność gospodarczą w formie prostej spółce, spółki akcyjnej w Polsce. Dlaczego tak można i na jakich zasadach? Przejdźmy do szczegółów. Proszę Państwa, tak jak Państwo zapewne pamiętają, mieliśmy do tej pory w spółkach kapitałowych spółkę z o o oraz spółkę akcyjną. Teraz mamy trzecią spółkę. Jest to prosta spółka akcyjna. Prosta spółka akcyjna jest po to, żeby w jakiś łatwiejszy, dogodniejszy dla przedsiębiorców sposób założyć spółkę kapitałową. Jakie są wymagania? No przede wszystkim takie, że obniżono próg, jeśli chodzi o kapitał zakładowy takiej spółki. Oczywiście ten kapitał zakładowy powinien być wystarczający, ale żeby nie było sytuacji, że on ograniczał, tak jak w spółce akcyjnej sto tysięcy złotych, czy w spółce z o o pięć tysięcy złotych, ograniczał możliwości wystartowania z, y, biznesem, ten kapitał zakładowy został obniżony do jeden złoty. To oznacza tyle, że naprawdę każdego z Państwa, y, stać na to, żeby prostą spółkę akcyjną założyć. Druga ważna rzecz to to, że, y, powstał nowy podmiot, nowy, y, organ w takiej prostej spółce akcyjnej. Mianowicie zamiast zarządu, albo, y, jeżeli nie będą chcieli Państwo powoływać zarządu w prostej spółce akcyjnej, można zało-, po-, powołać Radę Dyrektorów. Ten nowy kolegialny ogra-, organ będzie zastępował zarząd, będzie podejmował decyzje, będzie, e, dla, e, właścicieli, dla wspólników rozwiązaniem akcjonariuszy, będzie rozwiązaniem do prowadzenia tej działalności. Kolejna ważna rzecz to kwestia związana z skrótem, jak ta spółka akcyjna powinna być oznaczona. I tutaj, e, firma spółki powinna mieć w oznaczeniu prosta spółka akcyjna, czyli P S A, P S A. E, Kolejna ważna rzecz, którą chcielibyśmy tutaj Państwu przypomnieć i powiedzieć, to to, że prosta spółka akcyjna nie będzie wymagała rady nadzorczej. Czyli jeżeli Państwo zakładają prostą spółkę akcyjną, wkładają niewielki kapitał, powołują tylko radę dyrektorów zamiast zarządu, nie muszą powołać rady nadzorczej. Jest to oczywiście opcja, można taką radę nadzorczą powołać, ale nie ma takiego obowiązku.
I kwestia bardzo ciekawa, mianowicie kwestia związana z zawieraniem umów. W szczególności zawieraniem umowy i reprezentacją spół-, prostej spółki akcyjnej wobec audytora. Bowiem e, prostą spółkę akcyjną w umowie z audytorem będzie reprezentował pełnomocnik powołany przez uchwałę akcjonariuszy albo Rada Nadzorcza. To e, rzeczywiście inna sytuacja niż w klasycznej spółce akcyjnej. Proszę Państwa, Szołajski Legal Group na bieżąco informuje Państwa o takich rozwiązaniach jak prosta spółka akcyjna. Tą prostą spółkę akcyjną możemy zarejestrować przez internet. Nie potrzebujemy aktu notarialnego. Wystarczy zwykła umowa, która, której wzór znajduje się na stronach Ministerstwa Sprawiedliwości. I dzięki temu uproszczona jest procedura również związana z rejestracją tej spółki. Jeżeli będą Państwo potrzebowali założyć taką spółkę albo dowiedzieć się więcej, zachęcam do kontaktu z Szołajski Legal Group. Bardzo dziękuję za uwagę. Marcin Szołajski, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Do usłyszenia.